Witajcie na moim kanale, ja jestem PeWuJO i dzisiaj odcinek mojego świata. Przedstawię wam co i jak co zostało wybudowane. Przedstawię kilka budowli. Pierwszym, jaka powstało, było kino. Na pierwszych odcinkach możecie zobaczyć. Na pierwszym całkowicie odcinku zaczynam jego budowę. Później w następnych odcinkach po kolei zaczynałem w różnych budowlach. Tutaj mamy salę kinową, pomieszczenie z projektorem, sklepy, toalety. Możemy przejść do następnego budynku, którą jest sala sław. Na razie są tam dwa nazwiska, ale będą pojawiać się następne i następne kategorie, które można zdobyć na tym świecie. Z tego co kojarzę, następnym budynkiem był nasz apartamentowiec. On jest jeszcze wciąż w budowie. Pracuję nad jego wnętrzem oraz nad apartamentem na samym szczycie. Jest to budynek, który musiał zostać odbudowany całkowicie z powodu tego, że w jednym odcinku w tym miejscu przygotowałem wieżę z TNT, którą wysadziłem i przez jeden mój błąd nie dało się otworzyć tej wieży, więc budowałem ją na nowo. Starałem się zbudować ją jak najbardziej podobnie. W środku mamy na razie trzy mieszkania i restaurację. Pokażę wam to od środka. Mamy też w pełni działającą windę. Restauracja włoska, kuchnia. Mieszkanie pierwsze, mieszkanie najmniejsze. Telewizor, salon, kuchnia, sypialnia, łazienka. Mieszkanie drugie też jeszcze nieskończone, ale tutaj mamy dwie szafy, telewizor i sypialnię, narożną łazienkę.
Jeszcze jedno pomieszczenie, salon, sypialnia z kuchnią i łazienka, raczej toaleta. Ja nie było problemu, na którym piętrze lądujemy. Winda jest dostosowana do poszczególnego piętra, chociaż zejście jest tylko na sam dół. No i teraz przejdziemy do budynków, których nie pamiętam, w której kolejności budowałem, więc pokażę je po kolei. Tutaj mamy bibliotekę. Biblioteka dwupiętrowa, a raczej piętrowa z piwnicą. Więc mamy masę książek i stołu do enchantu. Więc równie dobrze można ten świat wykorzystać jako świat survivalowy. Cały budowniczy, którym jestem ja jako kolor fioletowy oraz Mikolama jako biały. Jest jeszcze masa wolnego miejsca dla innych budowniczych na tym świecie. Tor łuczniczy, trzy poziomy i dwie tarcze. O, te tarcze zostaną zastąpione blokami tarczy, jeśli wyjdzie oficjalnie 1.16. Tunel do mapy. I tutaj mamy arenę, którą mogliście też zobaczyć w jednym odcinku. W tym pojedynkowałem się z Miko na budowanie. Arena jest dość spora. Działającym mechanizmem ściany oraz działającym elementem losującym temat budowy. Dla zwycięzców tutaj będzie trzeba... Nie ma pierwszego zwycięzca, bo nie został wybrany. Nikt nie skomentował tego filmiku. Zasady. A z drugiej strony mamy szatnię obu zawodników i drużyny gości pomarańczowo-białych i gospodarzy fioletowo-niebieskich.
Późniejszym budynkiem mamy Muzeum Minecrafta, w którym powoli też jest zapełniony na odcinkach z historii Minecrafta. Jest to seria, którą muszę wznowić tak naprawdę. Bo niestety skończyło się na tym, jak straciłem świat z ery Classic. Ukończę tą ścianę Classic i zaczniemy na nowo na świecie następnej ery, czyli już Alpha albo... Tak, Alpha. Anicon Funride. Pierwszy budynek stworzony w całości przez Mikolamę. Kolejka górska. Przejedźmy się nią. Też jeszcze nieskończona. Zostały do robienia trochę ozdobników, ale to na spokojnie będzie wykonane w momencie, kiedy budowniczy będzie mieć czas. Kolejka jest skonstruowana tak, że następna osoba może wejść, nacisnąć przycisk i jechać. Później mamy więzienie trzyblokowe, z czego skończony jest jeden blok. Ale to wam pokażę od środka. Wejście jest zaraz obok zejścia do tunelu. Jest to jedyne wejście, wyjście z więzienia. Wszystko na żelaznych kratach. Tutaj mamy salę widzeń. Pomieszczenie strażników, wejście na blok pierwszy, który został skończony. Bloki czteroosobowe, cele czteroosobowe.
symbolem drzewa. Można z bloku pierwszego można przejść na blok drugi albo na podwórko. Tutaj będzie blok o mniejszym rygorze, czyli tutaj będą cele dwuosobowe, bardziej prestiżowe już, albo jednoosobowe o największym rygorze. I możemy przejść na blok, też na podwórkę i na blok trzeci, który też trzeba dokończyć. Po więzieniu mamy arenę do walk wręcz, wzorowaną na kronikach, awatarze kronikach Kory. Zasada jest prosta. Dwie drużyny walczą o wyrzucenie przeciwników do wody przez tą ścianę. W pewnym momencie powoli można dochodzić maksymalnie do tych linii. Chyba że zostaniecie przepchnięci dalej, wszyscy trzy osoby z drużyny, to wtedy możecie dojść do tej linii, później do tej linii, aż w końcu spadniecie. Do której linii można dojść, będzie zaznaczone tymi banerami. Tutaj na razie mamy widok, że każda drużyna ma dostępne wszystkie trzy strefy. Tutaj planowałem zrobić, żeby trzy osoby z drużyny, każdy z innej klasy, jeden miałby łuk, jeden miecz. I nie umiem się zastanowić, co może mieć trzecia osoba. Nie umiem zdecydować. Później mamy przygotowany ten pod następną budowę. Tutaj będzie bank. Bank połączony z mennicą. To też będzie wzorowane na serii, tym razem na La Casa de Papel. Mamy też plac główny, który będą eventy, ogłaszania, jakieś pomniki, na przykład choinka albo coś takiego. No i mamy w trakcie budowy tor wyścigowy. Mamy tor drag, w pełni działający tor dokładniej, ze startem. Wejście do tego toru jest tutaj. Tutaj też coś będzie, tylko jeszcze nie wiem co. I tutaj mamy wejście do toru właściwego. 6 kolorów łódek, 3 miejsca dla trzech postaci. Tor jest dość ciężki, ale podejrzewam, że jak zorganizuję pierwsze zawody wyścigów, może być ciekawie.
Długa prosta. Zwężenie. Ostrzejszy zakręt i meta. Meta jest oznaczona na suficie, mimo tego, że próbowałem zrobić to na dywanach, ale łódki nie chciały dobrze jeździć po tym. Dzielnica mieszkalna. Tutaj mamy domek Mikolamy oraz mój. I ten dom będę próbować odtworzyć w mojej serii Survival. Tylko podejrzewam, że nie będzie odtworzony w 100% z powodu. Przynajmniej na początku dach będzie z innego koloru. I tak samo jak widzicie, dom będzie na podwyższeniu z kamienia. W którym będą też inne rzeczy. Zejście do piwnicy, która jest obecnie w fazie tworzenia. Wejście na górę do magazynu. Piętro wyżej wszystkie dostępne obecnie craftingi. Wejście jeszcze wyżej sypialnia. Z logą Japonii. To pełny stół do enchantu. I wielki taras. To jeszcze mamy to do przedstawienia na świecie. Są jeszcze trzy budowle obecnie wykonane. Reszta jest tworzona w trakcie. Część dokończona, część budowana. To zależy, czy mam pomysł, czy nie. Pomysł na budowlę możecie pisać. Każda działka ma swój numer. Dobra, cztery są budowle. Tutaj mamy jeszcze wieżę do wiadra challenge oraz do skoków do wody oraz elytry. Wieża z windą do maksymalnej wysokości. Wyżej już się nie da budować. 256 kratka. Ciekawe, czy zwiększą do 512. Oczywiście z wyrzutnią. Nie można lądować w wodzie albo polatać elytrą po świecie. Tutaj mamy dwa tunele.
I zobaczymy. Tutaj apartamentowiec też ma wybudowany plac zabaw. Mamy trampolinę, działającą zjeżdżalnię, huśtawkę oraz zbagowaną kurę w wagoniku, karuzelę, ognisko, piecyki, jacuzzi, strefę wypoczynkową, fontannę. Ten dziwny budynek jest to kolejna sala pojedynkowa, tym razem pojedynek na śnieżki. Dwie drużyny, niebieska i różowa, mogą zbierać śnieżki tworzone przez bałwany i walczą w labiryncie. Oto która jest po prostu tutaj lepsza. Zacznijmy od tego, że jest to prawdziwy labirynt, w którym można się zgubić. Jest też wejście na górę dla widzów. Dzięki temu można zobaczyć, jak wygląda całość. Są dwie strefy większe, w których są możliwe pojedynki. Jest kilka kryjówek. Za samym budynkiem jest jeszcze wieża nowoczesna. Dziwna, coś dziwnego z drewna, tak to powiem. Jeśli komuś to coś przypomina, niech napisze w komentarzu. To jest efekt nudy akurat. I już w następnej dzielnicy, pierwszy budynek dzielnicy, wieża złego, piekielna wieża, która może równie dobrze służyć jako dom. Tak samo z windą, magazyn, ogromny magazyn, bo dwupiętrowy, crafting, tak samo każde miejsce ma swoje miejsce, każda rzecz ma swoje miejsce. Wieśniacy.
Którzy produkują pożywienie. Możemy tam zejść, zebrać sobie to pożywienie albo czekać, aż wagonik dowiezie je nam tutaj. Wagonik, jeśli coś rzuca, ja akurat tam jest, to to zbierze. Tylko że jest to proces dość, dość powolny. Pole jest po prostu za duże do tego. No i mamy salę tronową z sypialnią. I widok na resztę serwera. Na pierwszą dzielnicę. Przynajmniej na część pierwszej dzielnicy z powodu render distansu. A zaraz pod tronem jest sypialnia. Także z widokiem na serwer. No i mamy też wyjście, które wymaga od nas precyzji. Pokażę wam, bo kilka osób nie wierzy, że jest to możliwy skok do wykonania. Ale ja wam pokażę. Teraz pokażę wam główne wejście tutaj. A główne wejście do wieży jest na ścianie. I poza główną dzielnicą, pierwszą, każda następna o podobnych wymiarach. Wymiary są spowodowane tym, żeby możliwe było zobaczenie jednej dzielnicy na 6 mapach. Będzie tematy, że na przykład ta dzielnica będzie piekielna, będziemy mieć też dzielnicę japońską, dzielnicę Dzikiego Zachodu. I tutaj, jak widzicie, każda dzielnica jest dokładnie, ma swój numer. Jeśli widzicie jakiś numer i macie pomysł, co tam można zbudować, dajcie znać w komentarzu. Pokażę wam jeszcze po kolei działki. Działka pierwsza, druga, trzecia jest malutka, ciężko dostępna, bez udziału innych działek. Czwarta większa, piąta, tutaj mamy mieszkalne szóstą, siódma jest zajęta, ósma, 11.
Tutaj mamy 18, dużą 17, wąską 16, ogromną 15, kolejną wąską 13, 14 i tak dalej, i tak dalej. 21, 28, 31, 30, 39, 30, 45, 46, 52, 47, 51, 48, 32, 31, 38. Tutaj mamy też jeszcze jedną dostępną działkę. Najmniejszą dostępną 23, 32, przepraszam, 25 i 24. To są działki dostępne na pomysły do budowania. No i mamy jeszcze park wirtualnej rozrywki. Początek planszy z Mario. Nie wyskakują żadne pieniądze ani grzyby. Ściana Tetrisa. Czas jest zablokowany z powodu wygody w budowaniu. No a nie jest odblokowany. Także ja was żegnam w tym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.